Następne pytanie. Marek pyta. Witaj Rafał, mój podstawowy problem to określenie właściwego kierunku intradayowego inwestowania w kontrakty na WIG20. Jeżeli to będzie mieściło się w ramach tematu, to może mógłbyś coś powiedzieć o tym. Ja obecnie określam kierunek na godzinówkach na podstawie średnich i kanałów ATR. Zmiana kierunku następuje, gdy jeden z ATR-ów zamknie się ponad dołkiem szczytem drugiego. Na przykład zmiana kierunku ze spadku na wzrost. Kiedy ATR krótki zawinie się do góry i zamknie powyżej ostatniego dołka drugiego ATR-a, mam nadzieję, że rozumiesz, co chciałem przekazać. Będę wdzięczny za wszelkie sugestie. Tutaj mam podstawową uwagę. Do tego pytania jeszcze wrócimy później, bo ono częściowo stało się dzisiejszym tematem. Określanie kierunku ruchu będzie między innymi, kierunku trendu. Widzę tutaj tylko pewną rzecz, która mnie zadziwiła. Używanie ATR-a do określania kierunku. Natomiast według mnie ATR nie służy w ogóle do tego. ATR mówi o zmienności rynku, nie mówi o kierunku tego rynku. Rosnący ATR oznacza rosnącą zmienność na rynku. Wcale nie mówi o tym, czy spadamy, czy rośniemy. Tak samo malejący ATR mówi o tym, że rynek się uspokaja. I zastosowanie dwóch ATR-ów z różnych okresów powoduje tylko jakiś wskaźnik porównawczy tej zmienności, ale dalej moim zdaniem nie mówi niczego o kierunku. Natomiast przedstawię dzisiaj trzy metody dobre do określania kierunku trendu. Następne pytanie. Witam. Postaram się krótko, ale na temat. Stosuję geometrię rynkową, głównie zaawansowane formacje harmoniczne i głównie mam problemy ze stopami i take profit. Gram głównie z trendem, więc interesują mnie też zależności fibo w korektach. Szczególnie gdzie mogą się zakończyć. Ogólnie im więcej informacji, tym lepiej. Pozdrawiam i z góry dziękuję za pomoc. Wojtek. Znowu mamy dwie rzeczy. O ile stopy i take profity, to bardzo łatwo się testuje ich skuteczność i tego, mam nadzieję, będę mógł Was tutaj nauczyć. Natomiast samo fibo zastosowane w takim układzie zdań, jak tutaj to było przedstawione, jest znowu próbą prognozowania. A proponuję używać fibo, bo nie mówię, że nie można używać zniesień fibo, zgrupowań i tak dalej, ale proponuję używać również ich po prostu jako pewnych ważnych poziomów. Jeżeli widzisz zgrupowanie zniesień, ekspansji, to obserwuj, co rynek ci jeszcze pokaże w tym miejscu. Nie oceniaj, że na pewno zrobimy 618 korektę w tym momencie.
W ogóle nie oczekuj pewnych zachowań rynku. Zawsze musisz mieć co najmniej dwa scenariusze i zwłaszcza jak rynek właśnie jest na jakimś ważnym poziomie, to również wtedy dopiero możesz określić, do jakiego poziomu pozwolisz przebić, że uznasz przebicie za istotne, a kiedy tego przebicia nie będziesz uznawał za istotnego. Kiedy uznasz, że fibo stanowiło wsparcie lub opór, a kiedy uznasz, że zostało pokonane. Także do tego typu rzeczy będę się jeszcze odnosił, natomiast takie zastosowanie osobiście mi się nie podoba i uważam, że jest mało dobre na przyszłość, jeśli chodzi o inwestora, że będziesz sugerował się, że na pewno dojdziemy do jakiegoś konkretnego poziomu i na pewno tam rynek zakręci.